Cześć, witajcie serdecznie. Dzisiaj zapraszam Was na odcinek taki, czyli chciałam Wam pokazać moją paprykę, którą wyhodowałam z ziarenka. I ona jest taka i będę przesadzała już taką dużą paprykę do ziemi. Także tutaj mam troszeczkę, może Wam go pokażę. No i tu wszystko, ten kwadracik trzeba oczyścić. No kwiaty zostawię, ale te chwasty z korzeniami sobie wyrzucę i oczyszczę, przekopię, nawiozę, zmieszam tutaj trochę lepszej ziemi. No i będę robiła takie grządki, żeby po prostu przesadzić tę paprykę. Zobaczymy, co z tego wyjdzie, także zabieram się do pracy. Się zrobi, także trzeba mocniej te widły wbijać. Mm. Także nie jest to łatwe. Tą ziemię otrzepuję. No i wywalam. Cześć, witajcie w kolejnej części odcinka sadzenie, przesadzanie papryki i oczyszczanie terenu pod paprykę. Także słuchajcie, jest praktycznie już cały wyczyściłam teren z chwastów. To jest... No, no i tak będziemy kopać, wybierać te chwasty. Jeszcze ładniej to trzeba oczyścić. Także mniej więcej to się tak robi. Jak macie ogródki, słuchajcie, trzeba jechać. Jeszcze jakieś kawałki też torfu były. Tu kiedyś coś było nawożone. Kiedyś rosły dynie. No i słuchajcie. Dobra, teraz jeszcze z tej strony tutaj. Widzicie? Trzeba dużo tego jest. Trzeba będzie po prostu zająć się wsadzaniem, ale trzeba będzie zrobić, słuchajcie, dziurki. No i tak to wygląda. Także słuchajcie, idę przynieść paprykę. No teren jest tak oczyszczony i tak wygląda. Teraz trzeba będzie po prostu, wiecie, silne, więc trzeba wsadzić te, przesadzić najsilniejsze. To mi wyrosły dwie na przykład. Także o, sobie tak ją porozsadzam. Nie za głęboko, nie za płytko. No i będziemy wsadzać tą paprykę. Słuchajcie, może się skupię na tej największej. O, na przykład tak. Tutaj w tym miejscu ją posadzę, czyli wykopię sobie, o, słuchajcie, tak.
Tak sobie taki dołek wykopię. Taki większy trochę, wiecie, żeby ona miała miejsce, żeby się tutaj ładnie rozrosła. Ok. No i słuchajcie, tutaj będzie miejsce, także no i teraz mamy tutaj, mamy, najlepszy jest nóż, żeby to wyjąć, razem z korzeniami, tak, ja tutaj tą ziemię też przesadzę, bo ona tutaj miała swoje korzonki. O, zobaczcie, tak. No i teraz zasypujemy to tą ziemią. Zostanie nowe podłoże. Fajne, miękkie takie. Cześć, witajcie serdecznie w kolejnej części papry-, paprykowego szaleństwa. Dzisiaj przesadziłam, zobaczcie, tak wyglądają papryki. Zrobiłam jedną paprykę mniej więcej pięćdziesiąt centymetrów od drugiej i w kółeczku. No i te naj-, najmocniejsze, które mi wyrosły, przesadziłam. Tak wygląda moja koncepcja, także bardzo serdecznie zachęcam Was do przesadzania właśnie takich pomidorów, papryki, ogórków, to co macie w tej chwili. No i teraz, kiedy już... Także nie za dużo, ale troszeczkę. Zresztą deszcz będzie padał, no to słuchajcie, to mniej więcej tak wygląda. Także